Nareszcie są wakacje. Mogę sobie leżeć do dziesiątej, choć mam teraz trzynastą. Mam wszystko gdzieś i muszę robić zadań domowych. Hmm. Ciekawe co na YouTube, ciekawe, ciekawe co na YouTubie. No to to krop... Kebab wrzucił film z kropką? Teraz ta kropka też wrzuciła film? E, wrzuciła. Spod... Czy właśnie teraz mamy zakończenie sagi? Okej, więc nareszcie, więc, więc zobaczymy.
I jako że wiem, że to pytanie na pewno się pojawi gdzieś w komentarzach,
O, nareszcie poznam odpowiedź na to pytanie. Jesteście gotowi, widzowie?
no to pozwólcie, że odpowiem na nie teraz. Nie, nie jesteśmy parą. Raczej nie będziemy.
Ja już liczyłem, że kropka będzie z kebabem. Jednak kropka, jednak powinien się tego spodziewać. Krop, to sam mam koleżankę, z którą, z którą, z którą jest moją dziewczyną i jakoś się kolegujemy. Były komentarze. Ja jednak się łudziłem. Myślałem, że ta seria będzie miała jednak jakiś sens. Jednak nie miała. Ja już robię, był gotowy ślub kropki kebaba, który robiłem z kotem jeleniem. Jednak się nie nagrał dźwięk, przez co nie został opublikowany. I w sumie dobrze, bo teraz by stracił sens. Jednak trzeba powiedzieć jedno ostateczne słowo na koniec tej bezsensownej serii. Nadszedł czas zakończyć serię.